GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, TVreklama, obok mnie Koziołek. Witam.
Cześć, witam serdecznie.
Jednogłośna decyzja sędziów, wygrany. Zadowolony?
Tak, zadowolony całkiem. Znaczy z samego przebiegu walki i nie do końca, ale z werdyktu na pewno tak, nie?
Co byś poprawił w takim razie?
Wejście w pojedynek. Zawalczyłbym cały pojedynek tak jak drugą rundę, jakbym mógł, nie? I poprawiłbym ucieczki z parteru, jeżeli chodzi o wychodzenie z kesaketamy, bo nie miałem pojęcia, jak z tego kurwa wyjść, a nie chciałem wyjść tak, żeby wejść w jakieś gorsze duszenie, bo wiedziałem, że to mnie nie skończy, a że może być gorzej.
No tutaj Sequento cię kopał dość często. Czy ty...
To ja jego kopałem często. No, rozjebałem mu nogę całą.
Okej, ty... Dobrze. Ty dość często go kopałeś. Jak myślisz, czy on odczuwał te kopnięcia, czy to były raczej takie delikatne w twoim mniemaniu?
Oglądałeś walkę, Justynko?
No ja cały czas sobie wywiady, więc...
A, no okej, no nie, no odczuwał, widziałem, że odczuwał, bo już nawet tak widać było, że mu ta noga uciekała, że robił takie ała, że wiesz, że go boli, że... Wiedziałem, że jeszcze dwa, trzy kopnięcia i on już najchętniej to by zszedł z tego oktagonu, żeby już go nie kopać, nie? No natomiast no, <clears throat> wiesz, trochę obtarty jestem, on rozjebany ryj ma cały. Ale fajnie postawił się.
No ty masz tutaj też siniaka.
Ta, na czole, nie? Ale tak, ale fajnie się postawił. Jakby bardzo duży szacunek dla Przemka, bo po pierwsze walka z nim była dla mnie o tyle ciężka, że tego chłopaka się kurwa nie da nie lubić, nie? On jest tak, gadałeś on jest zajebisty, nie? W sensie wiesz, jak się go widzi gdzieś, jak on się backstage'owo zachowuje i tak dalej, on jest mega spoko.
Długo gadaliśmy, bardzo, bardzo długo. Tak, bardzo miło.
A ja patrzę się i myślę, nie no, trzeba go wyzywać, bo to jest chuj jaki. Ale no, zaskoczył mnie na pewno.
Właśnie jeśli chodzi o jego walkę.
Czy on się ze mną bił, to jak o jego walkę. No.
Ja mówię o Sequento. Nie, ty walczyłeś z Sequento.
No tak, dzięki.
No to, ale ja teraz mówię o Zbuku. Aha, bo ty myślałam, że mówisz o Zbuku, a ty mówisz o Sequento. Dobra. Nie, bo patrzysz na Zbuku. Myślałam, że mówisz o Zbuku, że on jest taki miły i w ogóle.
Już tylko myślę, że trzeba walić pół mniej.
Dobra, no a jeśli chodzi właśnie o Sequento, skupmy się na Sequento. Trzy razy ciebie obalił. To widziałam akurat, że obalał. Czy ty właśnie się bałeś może w którymś momencie, że to będzie już koniec? Że już będzie po walce?
Za pierwszym razem, jak mnie obalił, to miałem takie, o kurwa, przewrócił mnie. Ale wstałem i myślę, dobra, jak mnie obali, jestem w stanie wstać. Jest dobrze. Drugi raz mnie obalił, wstałem znowu. Myślę, okej, nie jest tak źle.
Trzeci raz jak mnie obali, wiedziałem, że wygrywam walkę, że już jest wygrana walka. I minuta do końca on mnie wypierdala i mi zapina to duszenie, nie? Ja sobie myślę, o chuj! I jeszcze czuję, że wiesz, że czuję, że bo już mi się tak działo tak, ale wiedziałem, że raz, że nie klepnę tego na 100%, bo ja bym za chuj nie klepnął duszenia, bo lepiej jest odpłynąć, bo duszenia się nie klepie. A dwa, że wiedziałem, że to nie jest dopięte i że mnie nie skończy tym i że nie zostało dużo do końca rundy, nie? Trochę mnie... Prosiłem chłopaków z narożnika, żeby mi krzyczeli, jaki jest czas cały czas. I nie krzyknęli mi, ja nie wiedziałem, ile tam jest, jak leżałem, ale wiedziałem, że coś koło minuty i że muszę to przeleżeć, bo nie chciałem się skręcać ani w jedną, ani w drugą stronę, żeby nie wejść w coś gorszego, bo wiedziałem, że ty mnie nie skończy, ale że jak się skręcę, to że może wejść coś gorszego.
Przetrwałeś, to jest najważniejsze.
No, zajebiście.
A jeśli chodzi o walkę z Buku, jakbyś mógł ocenić?
Widziałem <clears throat> tylko, że Koro go skończył high kickiem, zajebiście. Cieszę się bardzo, bo Koro to jest mój kolega. Także bardzo się cieszę z tego powodu, że go skończył. I co? Nie widziałem tej walki całej, ciężko mi powiedzieć. Widziałem tylko, jak z Buku się bije na tarczach, całkiem spoko. No wiesz, no to jest walka jakby... Nie jestem w stanie ocenić, bo nawet jeżeli nie lubię Zbuka prywatnie, to nie chcę mu odejmować jako zawodnikowi, który się bije, bo z tego, co ja widziałem w jego walkach, on oddaje charakter, on się stara, on chce. Także jako do zawodnika freak fightowego szacunek, jako do osoby dużo mniej, chociaż rozmawialiśmy prywatnie wczoraj i on powiedział, że rzeczy, o których ja się dowiedziałem, nie są rzekomo prawdą. Po gali stwierdziłem, że sobie to sprawdzę rzeczywiście, czy mówi prawdę, czy nie i jak coś, to może będziemy kontynuować, może będę miał już wyjebane na to, bo pewnie nie będę miał z nim jakichś większych interakcji, tak to. A mi się też nie chce w jakieś aferki bawić.
Rozmawiałam ze Zbuku i Zbuku powiedział, że nie jest zainteresowany walką z tobą. Nie wiem jak ty.
Ja z nim też nie, bo on by się chciał w MMA bić pewnie, ja się już nie chcę bić w MMA, ja się chcę bić w K1. Wkurwia mnie to MMA, bo nie mogę wchodzić w półdystans, bo jak wchodziłem z Sequento w półdystans, to cały czas miałem w głowie, że on może się skleić do mnie i mnie wyjebać. A nie chciałem się bić na ziemi.
W takim razie w tej dyscyplinie, w tej formule z kim chciałbyś zawalczyć?
W MMA? Z nikim nie chcę się bić w MMA.
Nie, w K1.
W K1 mówię, z Szachtą. Tym bardziej, że ludzie piszą, że Szachta by mnie przemielił. I że czemu ja w ogóle do niego pyskowałem, jak jestem w chuj słabszy. Ja uważam...
No właśnie taka jest opinia, też słyszałam.
Tak, też tak słyszałem. Uważam, że walka z Szachtą może się skończyć w każdy możliwy sposób. Ludzie nie rozumieją tego, że w MMA się bije trochę inaczej. Widzisz, ja się biłem w MMA i wygrałem tę walkę. Szachta też się bił ostatnio w MMA. Tylko że nie całym i skończyło się tak, że też Alan go przewrócił i go udusił, nie?
No właśnie, nie poszło za bardzo.
No właśnie, no bo Szachta wchodził w niego. Wchodził z kombinacjami i tak dalej. I ja też powiem ci, że z tej walki wyciągnąłem wnioski właśnie jego, że w momencie, kiedy się bije z kimś, kto będzie opierał swoją taktykę na parterze, nie można wchodzić w półdystans, bo może się to źle skończyć.
Znaczy nie porównuję też umiejętności Alana parterowych do umiejętności Sequento parterowych, bo Alan pewnie też by mnie skończył w parterze, ale no wiadomo, o co chodzi.
No właśnie, czyli dla ciebie MMA nie i dla Szachty MMA nie, więc właśnie tutaj się spotykamy w K1 i bijecie się w K1 w razie czego, gdyby taka walka była.
Tak. Tak. Myślę, że to by mogła być naprawdę fajna walka. W K1 się walczy całkiem inaczej, nie?
Właśnie, jak on się zapatruje na tą walkę? Nie wiem, czy były jakieś rozmowy?
Szachta? Ze mną? Myślę, że by chciał.
Okej, a skąd to wiesz?
Kojarzysz Nostradamusa? To jest mój ziomal, nie? I on miał wizję. I mi powiedział to.
Okej, myślisz, że ciekawe konferencje byłyby właśnie z Szachtą?
<laughs> Myślę, kurwa, że tak, no.
No. A jak sobie to wyobrażasz?
Że na początku...
Co byś miał na niego? Co byś mógł mu zarzucić w takim razie?
Zarzucić mu? Ale po co ja mam mu cokolwiek zarzucać? Jakby ja nie muszę wyciągać na ludzi rzeczy, żeby oni się wkurwili. Ja ci gwarantuję, że ja jestem w stanie podpalić Bartka w 3 minuty. Ja to wiem. Ja z nim lubię rozmawiać.
Czyli znasz jego czułe punkty.
Nie, Bartka po prostu jest łatwo wkurwić. No, łatwo jest go wkurwić. Ale on daje prawdziwe te emocje, bo on się realnie wkurwia.
No dobrze, ale wiesz jak go wkurwić? Tak, przepraszam. Wiesz, jak go wkurzyć? Masz już jakiś tam plan w głowie, czy dopiero to będzie...
Jakiś mam. Jakiś mam. Jako, że powiedziałaś, że Sequento mnie dużo kopała, to ja go dużo kopałem, to nie zasłużyłaś na to, żeby ci to powiedzieć. Ale mam, no.
Dobrze, w takim razie przygotowujesz się teraz, czy robisz sobie przerwę? Jak to będzie wyglądało?
To zależy od tego, <clears throat> czy będzie jakaś oferta na szybko na przykład, bo jak tak, to pewnie wezmę. I zobaczymy.
A w kuluarach słychać coś na ten temat, że będzie druga walka, czy na razie nie?
Na razie nie słychać, żeby miała być. A tak, nie chcę zdradzać za dużo. Może coś będzie. Czekacie na mnie, tak? To podejdźcie na wywiadzik. Okej. Mamy 8 minut?
A jeśli chodzi o federację, gdybyś nie walczył w Fejmie, to w jakiej federacji mógłbyś zawalczyć?
MMA VIP, gdyby z powrotem było.
Nie, a na przykład Clout, jakbyś od Cloutu dostał?
Mógłbym. Czekaj sekundkę, bo dzwoni do mnie bardzo mój dobry kolega. Można to zrobić na wywiadzie. Hej Pawełku, jesteś na wywiadzie na głośniku jak coś.
Zajebiście, gratuluję, stary. Wiesz, ile wygrałem hajs dzięki tobie?
O, głośniej.
Ile?
Kurwa, 1600.
Zajebiście, stary, zrób mi blika na 500.
Dobra.
Jakbyś kurwa się bardziej postarał, powiem ci, że no...
Kocham cię.
Ale dobrze, dobrze, jakbyś go zajebał w pierwszej rundzie, to kurwa, no, bym nie wygrał.
Ja ci powiem potem, bo właśnie to mówiłem na wywiadzie, nie chcę się powtarzać, ale nie chciałem wchodzić w wymiany w półdystans, żeby mnie nie przewrócił, bo jak mnie przewrócił, to się bałem, że mnie może skończyć, wiesz?
Ej, no, powiem ci, że pod koniec to już było ten, groźnie, no.
Ciężko było, no. Ale nie, kontrolowałem to, wiesz?
Bardzo dobrze, ja kurwa stary darłem pizdę do telewizora, że Jaruś, żeby...
Dlaczego ciebie tutaj nie ma z nami dzisiaj?
Jest dużo, ale dobrze, dobrze.
Pyta się ciebie Justynka od wywiadów, czemu cię nie ma z nami.
Właśnie, taki kolega, a nie przyjechał na walkę, no nieładnie.
Czemu mnie nie ma z wami?
Tak.
No właśnie.
Bo mnie nie zaprosiłeś.
O!
Ej, nieprawda!
To ty jesteś takim kolegą, no proszę.
Kupił bilety, bym pojechał z tobą.
Paweł!
Wydało się.
Powiedziałeś, kurwa, że nie jedziesz do Łodzi, bo pierdolisz to miasto, jak ci powiedziałem, że walka jest w Łodzi.
Nie, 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 stary, nie.
Jeden na drugiego zrzuca. Nieważne.
Chujowa, ale dla ciebie stary bym pojechał do tej Łodzi, ja bym się tam dobrze bawił.
To na następnej będziesz.
Oczywiście. Jeśli tylko mnie zaprosisz, to będę, no.
Dobra. Dobra, kończymy wywiad.
Tak, kończymy.
Dobra, ja gadam dalej.
Jakie plany after?
Gratuluję jeszcze raz i nie oświadczyłeś się.
Ja nie afteruję.
Dziękuję bardzo.
Wiem.